Żniwa dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Aura niekoniecznie nam sprzyja, jednak my podążamy z naszą wagą i ważymy odmiany zbóż ozimych. Właśnie jesteśmy na demofarmie w Kościeleczkach. Zapraszam do odcinka. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na demofarmie w Kościeleczkach i właśnie przeprowadzamy zbiór pszenicy ozimej naszej kolekcji odmian, gdzie prezentowaliśmy na, w końcówce czerwca nasze czołowe odmiany, między innymi odmianę R G T Diplom, odmianę Lemmy, odmianę Gordian, a także S Y Dubaj. Jak Państwo wiecie, żniwa w tym roku są niesprzyjające dla nas, aura nam nie sprzyja. My już właśnie tutaj razem z Wojtkiem za kamerą szybciutko nagrywamy, ponieważ idzie chmura. Czekamy na pierwsze wyniki plonowania, ponieważ mamy ze sobą wagę przewoźną i przeważymy każdy plon każdej odmiany. Właśnie zagrzmiało, właśnie mamy nadzieję, radar pogodowy pokazuje, że ta burza nas ominie. My zdołamy to zebrać i przedstawić Państwu plony tych oto odmian. Już możemy zdradzić, że zebraliśmy poletko, gdzie zostały zastosowane preparaty bakteryjne, czyli Novobakt AzoFosfo. I co tu dużo mówić, różnica w plonie około osiemset kilogramów na hektarze przy zastosowaniu Novobakt AzoFosfo. Ale myślę, że to podsumowanie nagramy już po przeważeniu wszystkich poletek. Można powiedzieć, że dzisiaj na demofarmie w Kościeleczkach mamy dożynki, jednak dobrze, że nie ma w pobliżu gospodarza, ponieważ gospodarzowi zostało jeszcze ponad trzysta hektarów, więc może w ten sposób nie żartujmy. Ale drodzy Państwo, do sedna. Mamy wyniki przedstawione w tabeli. Wiemy już wszystko. Drodzy Państwo, kolekcja odmian, tak jak wspominałem, odmiana R G T Diplom dziesięć przecinek trzy tony z hektara. Odmiana Gordian, która jest z nami już dziesięć lat na rynku, nadal nie zawodzi. dziewięć przecinek osiem tony z hektara. Kolejna odmiana, odmiana Lemmy, czyli nasz wcześniak, gdzie trzeba iść pierwszy na pole, właśnie na nią, żeby zobaczyć, jak wyglądają fazy rozwojowe. Również tutaj widać, że ominęła te newralgiczne momenty suszy, ponieważ plonowała dziesięć ton z hektara. I ostatnia odmiana, S Y Dubaj, dziesięć przecinek dwa tony z hektara. Znajdujemy się na Żuławach i to, co zawsze powtarzałem, Dubaj nadaje się na te dobre stanowiska. Ale to nie koniec. Mamy również wyniki na odmianie Euforia.
gdzie było założone doświadczenie z preparatem Novobakt AzoFosfo, naszym preparatem biologicznym, który zawiera trzy szczepy bakterii, dwa, które nam wiążą azot z powietrza i jeden udostępniający fosfor. Drodzy Państwo, doświadczenie było założone trzy hektary z Novobaktem AzoFosfo i trzy hektary bez preparatu Novobakt AzoFosfo. Jak wyglądają plony? Drodzy Państwo, tam gdzie był zastosowany preparat Novobakt AzoFosfo, mamy plon dziewięć przecinek sześć tony z hektara pszenicy ozimej Euforia. Obok kolejne trzy hektary, to samo pole, tylko obok, gdzie nie było zastosowane na trzech ścieżkach preparatu Novobakt AzoFosfo. Jaki plon? osiem przecinek osiem tony z hektara pszenicy ozimej Euforia. Co to oznacza? Stosując preparat Novobakt AzoFosfo możemy liczyć na osiemset kilogramów pszenicy, ziarna pszenicy więcej. I to się powtarza nie tylko w tej lokalizacji, ponieważ podobny wynik mieliśmy na Wielkopolsce, gdzie osiągnęliśmy zwyżkę w plonie nawet siedemset kilogramów ziarna pszenicy na hektar. Z tego miejsca, czyli z demofarmy w Kościeleczkach, kończymy. I drodzy Państwo, na tym polu po uprawkach pożniwnych zasiejemy rzepak i wystartujemy z kolejnym sezonem demofarmy. A dla podsumowania, zastosowanie preparatu Novobakt AzoFosfo dało nam osiemset kilogramów więcej ziarna pszenicy. Tym miłym akcentem kończymy ten sezon i zapraszamy do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.